Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, siedemnastego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus pyta swoich uczniów, za kogo Go ludzie uważają. I oczywiście padają bardzo różne odpowiedzi, dlatego że niektórzy uważają Jezusa za Jana Chrzciciela, niektórzy za Eliasza, niektórzy za jakiegoś z dawnych proroków. Jezus pyta, a wy za kogo mnie uważacie? Jest bardzo ważna ta deklaracja, ta, to wyznanie wiary osobiste człowieka, żeby nie opierać się na tym, co inni myślą, co inni mówią, ale na swoim osobistym doświadczeniu Pana Jezusa. Apostołowie mieli to doświadczenie osobiste ze spotkania z Panem Jezusem. Jeżeli również ty chcesz doświadczyć, kim tak naprawdę jest Pan Jezus, to nie możesz ograniczać się tylko i wyłącznie do wiedzy. Wiedza jest potrzebna, ale mądrością jest dopiero umiejętne korzystanie z tej wiedzy. Bo może ktoś mieć jakąś wiedzę, nawet o Panu Jezusie, może skończyć studia teologiczne i wiele o nim wiedzieć, więcej niż ty, ale tak naprawdę może nie doświadczać obecności Pana Jezusa w swoim życiu. Gdybyś dzisiaj zadał komuś pytanie, kim jest według ciebie Pan Jezus, to być może niektórzy by powiedzieli to cieśla z Nazaretu, niektórzy by powiedzieli to nauczyciel, rabin, niektórzy by powiedzieli to uzdrowiciel, albo niektórzy, że to rewolucjonista, to ten, który dbał o potrzeby tych wszystkich, którzy byli uciskani i odrzucani przez innych. Ale ważne jest, kim dla ciebie jest Pan Jezus. A źródłem tego, byś wiedział, byś się nie pomylił, kim tak naprawdę jest Pan Jezus, źródłem jest SłowoBoże. I według Kościoła katolickiego SłowoBoże to to, które jest spisane, Pismo Święte, i również to, które jest przekazywane ustnie, czyli tradycja. Oczywiście nieporozumieniem byłoby, gdyby ktoś uważał, że Pismo Święte i tradycja podają zupełnie inny obraz Pana Jezusa. Jest to ten sam obraz, tylko w innej formie dotarł po prostu do nas. I również kiedy w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o swoim cierpieniu, to ten obraz Pana Jezusa cierpiącego nie mieści się w głowie świętego Piotra. On by chciał Jezusa takiego zwycięskiego, takiego triumfującego, natomiast cierpiący nie mieści mu się w głowie. Ważne jest, kochani, abyśmy my również nie lepili sobie takiego naszego Jezusa na nasze usługi, na nasze, według naszego wyobrażenia.
To, że ktoś powie, ja uważam, że Jezus był czy jest kimś innym, to jest mało ważne, jak ty uważasz, bo to zupełnie nie zmienia faktu, jaki Pan Jezus tak naprawdę jest i jaki był. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że Pan Jezus bardzo ostro skrytykował świętego Piotra, nazwał go nawet szatanem, bo nie myśli po Bożemu, ale po ludzku. I ważne jest, żebyśmy my również nie zasłużyli na takie określenie Pana Jezusa, żebyśmy nie chcieli sobie wyobrazić Pana Jezusa takiego naszego. Tak jak wielokrotnie o tym mówię, niektórzy chcieliby Pana Jezusa takiego na obrazku albo takiego w żłóbku w formie figurki, dlatego że On się nie odzywa, dlatego że On w jakiś sposób nie upomina nas, nie wymaga. A Pan Jezus jest żywy i prawdziwy. Zachęcam Was, kochani, abyście doświadczali każdego dnia relacji z Panem Jezusem, takiego osobistego doświadczenia i żebyście potrafili emanować tym i dzielić się tą swoją wiarą z innymi. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.